Dziesiątego. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Materiały otrzymaliście Państwo, były przedmiotem dyskusji na komisjach. Dołączone są autopoprawki. Stanowiska komisji, wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję w przedmiotowej sprawie. Nie ma chętnych do dyskusji. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych, za chwileczkę otrzymamy możliwość techniczną. Kworum się nie zmienia. Kto z pań i panów jest za, to bardzo proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto się wstrzymał również, kto jest przeciw, na tej samej zasadzie. Dziękuję. Stwierdzam, że głosowanie wygląda w następujący sposób. Za jest osiemnaście głosów, przeciw zero, wstrzymujących zero. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Dziękuję bardzo.